Siema, dzisiaj na odcinku skrzynia za stówę niespełna, skrzynia Pinky, która zmieniła swój design. Witamy oczywiście na G cztery Skins. Najlepszy kod na stronie to jest S A N T siedem, z moim kodem masz pięć procent więcej przy każdym depozycie. Oczywiście skrzynia na start jest P K. Przypominam Ci, że strona jest dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie przeznaczona, a już teraz leci dla bota Arnolda piękna A W P. Szkoda, że ona nie po-, nie pokazała się z lewej strony. I tą skrzynię Pinky dzisiaj będziemy testować. Przeszło właśnie tutaj sobie, e, delikatną, delikatny upgrade wizualny ta skrzynia. No i też bardziej mi się podoba. Jest w ogóle taka, no, no jest prześwietna. Ten szczur jest prześwietny. Będziemy sobie sprawdzać, jak ten szczur dzisiaj rzuca. A skrzynia za stówę potrafi naprawdę często sprawić, że y, trafimy coś dobrego. Mamy jak na razie Kobalta i tą bitwę ciężko będzie wygrać, chociaż jak będą nam takie skiny leciały po stówce właśnie, to jesteśmy bliżsi, ale on ma W P Boom, więc tutaj dużo potrzeba, żeby nadgonić tą przewagę. Yy, ostatnie dwie skrzynie, też otworzymy ją na zwyklaku, zaraz pokażę Ci, co dokładnie się w tej skrzyni znajduje. I ostatnia skrzynia mamy, ale nie wiem, czy to wystarczy, wątpię, żeby to wystarczyło w tej bitwie. A jednak wystarczyło, przegoniliśmy go o pięć złotych i o pięć złotych jesteśmy bliżsi lepszego skina, a w zasadzie patrzcie, jakie skiny dostaliśmy. Ja sobie w tym momencie skontraktuję te skiny, które otrzymałem. Kontrakt to też jest spoko rzecz na G cztery Skinsie, gdzie możemy maksymalnie dziesięć przedmiotów skontraktować na jeden konkretny. Na kontrakcie możemy delikatnie stracić, możemy zyskać, możemy otrzymać skina podobnego do wartości, e, wszystkich przedmiotów, natomiast, e, fajne jest to, że dziesięć przedmiotów zamieniamy na jeden konkretny. Ja zawsze jestem tego zwolennikiem, e, żeby sobie właśnie, e, dziesięć przedmiotów takich o zamienić na jeden konkretny. Te rękawice zostawiam, e, a wymieniamy kolejne skiny. tysiąc dwieście kontrakt, leci nam skin za tysiąc dwieście właśnie, e, nóż Sloa i jeszcze taki kontrakt, taki o sobie zrobimy. No i tym razem mamy nóż Freehand. Te dwa skiny zostawiam, a skrzynia Pinky, zobaczmy, jak się prze-, przedstawia. Pinky z kategorii the same. E, co oznacza ta kategoria, że na wszystkie skiny mamy taki sam procent szans. E, w większości, bo jak są dwa st-, dwa stany na przykład, no to wiadomo, że tutaj no, rozkłada się pomiędzy dwu, dwa stany. E, no ale na każdy skin mamy takie same szanse, więc równie dobrze możemy trafić najlepszego skina, czyli tutaj chyba tą A W P właśnie Boom, którą trafił w poprzedniej bitwie bot, to też te słabe skiny. E, więc sobie dzisiaj ją pootwieramy jeszcze. Na zwyklaku sobie kilka ich otworzymy. Skrzynia za stówę, więc tutaj w overall musi dać pięćset złotych, żebyśmy byli, e, na zero przynajmniej. Fajne skiny lecą, ale one nie zwracają nam tutaj <clears throat> kosztów otwarcia. E, no, ona się nadaje super na bitwy, muszę przyznać, bo jeśli na każdego skina jest taki sam procent szans, no to oczywiście na bitwy, e, jeśli bitwę wygramy, no to bierzemy z puli na przykład trzech naszych rywali i wtedy te skiny naprawdę są sporo warte, jesteśmy w stanie wyjść na fajny plus. E, sprawdźmy sobie jeszcze jedno otwarcie i przejdziemy faktycznie na bitwę, bo ta skrzynia, Bardziej nadaje się na bitwy według mnie, więc też tam ją przetestujemy. Przypominam Ci oczywiście, żebyś wbijał sobie na Discorda. Na Discordzie są codzienne giveawaye dla Ciebie. Jeśli na przykład skomentujesz ten film, na Discordzie od razu pojawia się giveaway dla Ciebie, gdzie możesz sobie kliknąć. Jeśli masz komentarz, no to możesz wygrać dodatkowo fajnego skina do C S a, więc warto sobie brać udział właśnie na Discordzie. Jeszcze na Discordzie są inne giveawaye oprócz takich codziennych, więc możesz sobie sprawdzać. No i przypominam Ci, że najlepszy kod na stroje no to jest oczywiście Santi siedem. To warto sobie e, zapamiętać, to jest najlepszy kodzik. E, jak na razie i dla mnie, i dla niego po kobalcie. Ten Deagle naprawdę spoko, ale w stanie field testy to jest taki sobie. Nie wiem, czy się zagłębiałeś właśnie w tego skina, w charakterystykę, ale on nawet w minimalwearce i w takich wysokich floatach na faktoryniu nawet wygląda tak sobie, więc no, no, no. Ostatnio go miałem w minimalce. E, sobie wypłaciłem właśnie z G cztery, już go nie mam aktualnie. Ale w faktorce wygląda spoko, tylko musi być naprawdę low float i wtedy jest kozak. Jeszcze z naklejkami, jakiś Cloud nine, coś tego, no, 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 można coś przyszpącić. Można coś przyszpącić, a czy bitwę wygrywamy? Dwa digle dla nas na razie. Wygląda na to, że ogólnie bitwę wygramy, ale czy tak się to zakończy? Uwaga, tak jest. No, mieliśmy najwięcej, więc bitwę kolejną zresztą na dzisiejszym odcinku wygrywamy. Przejdźmy do jeszcze jednej bitwy na skrzynię Pinki. Zobaczymy, czy tym razem do trzech razy sztuka, czy trzy na trzy dzisiaj będzie taki as na bitwach, na właśnie odcinku. Rzadko się to zdarza, no nie wiem, czy oglądałeś ostatnie odcinki, ale często na tych odcinkach wygląda tak, że ja po prostu bitwy przegrywam. To jest naturalna rzecz, że czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Każdy tutaj ma równe szanse. Zobaczymy, co tym razem wypadnie dla mnie i dla moich przeciwników. Liczę na to, że to będą jakieś ładne skiny, żebym sobie coś powypłacał z G cztery. A jest taka właśnie okazja, jakąś kosę bym planował sobie wypłacić. Zobaczymy, co trafimy. Ten Deagle by się przydał, żeby wzmocnić, żeby wzmocnić, żeby, żeby utrzymać przewagę. Bo jak na razie to przewagi chyba w ogóle nie ma. Tak, Arnold wygrywa, on też Sugar Rushe trafił dwie sztuki, więc on jest na, jak najbardziej na pierwszej lokacie. E, pięć skrzynek do końca. Ta P dziewięćdziesiąt w ogóle taka vintage. <laughs> Vintage trochę, ale spoko, mi się bardzo podoba ta P dziewięćdziesiąt, chociaż nigdy jej nie miałem osobiście, ale widziałem wiele razy u innych, że sobie grają właśnie tą P dziewięćdziesiąt. E, jest też Deagle. Musielibyśmy chyba trafić A W P, żeby tutaj coś zmienić w tej bitwie, a tak raczej się nie, nie, nie skończy, więc będzie dzisiaj no dwa na trzy, dwie bitwy wygrane i nie jestem wcale e, stratny, a jestem nawet na plus na tych bitwach, bo był naprawdę niezły profit, ponad dwa koła chyba na każdym, na, na każdej mm, bitwie, więc akurat bitwy nam wyszły. E, no ale wracając do kontraktów, możemy sobie te skiny otrzymane skontraktować, ale skontraktujemy sobie tylko te najdroższe. E, w zasadzie zrobimy jeden kontrakt, e, jeszcze jednego skina sobie wrzucimy. tysiąc siedemset możemy otrzymać skina między tysiąc a cztery koła nawet, zobaczymy, jakiego skina dostaniemy. No i dostajemy bardzo ładnego skina z profitem tysiąc sto złotych.
Więc piękny bajonet trafia do naszego ekwipunku. Ja sobie z dzisiejszego odcinka, z tych trafionych skinów, wypłacę tą kosę freehand. Wypłacono pomyślnie, zaraz dotrze do mojego ekwipunku. Wypłaty są naprawdę natychmiastowe i za chwilę powinienem mieć powiadomienie, że skin do mnie dotarł. W zasadzie już mam to powiadomienie, jak mam być szczery. No naprawdę G cztery Skins, jeśli chodzi o wypłaty skinów, są natychmiastowi. W tym momencie widzę właśnie na telefonie, że już skin przyszedł. Przypominam Ci, że oczywiście najlepszy kod na stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz pięć procent więcej przy każdym depozycie i oczywiście skrzynkę na start z P K. Przypominam Ci również, że strona jest dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie przeznaczona, tak samo jak każdy film na moim kanale. Wy sobie odbierajcie też dzienną skrzynię i skrzynię za expa, bo to ważne, żeby sobie za darmo coś tutaj odebrać dodatkowo, bo jeśli masz sobie kliknąć, to czemu masz sobie nie kliknąć, jak możesz sobie coś za darmo dostać. No i dzienną skrzynkę warto sobie odbierać i oczywiście jeśli masz klucze do skrzyni za expa, no to też skrzynkę za expa sobie odbierz. Serdecznie dzięki za dzisiejszy film. Widzimy się oczywiście jutro, bo odcinki są codziennie. Trzymaj się, na razie, cześć.